No witam z Kamionka. trzeciego lutego. Nie jest za ciepło, ale, ale słoneczko wywabiło pszczoły, zobaczcie, z odkładów. Coś wyłażą, troszkę tam czyszczą, widzę. Ale to pojedyncze sztuki. Nie jest to typowy oblot. O, tutaj jeszcze są. A te, które latają, słuchajcie, nie widać, żeby się załatwiały. Widocznie nie mają takiej potrzeby. Sprawdzają, co jest w okolicy. Już od tygodnia kwitnie u mnie leszczyna. Ale jak widać, za krótko jest z tego czasu lotnego. Weekend był deszczowy, cały czas padało. Także ta ciepła pogoda nam przepadła. No dzisiaj może polecę troszkę skubną, ale co to jest? A tutaj spójrzcie, nic się nie dzieje. W dużych rodzinach spokój. Też widziałem pojedyncze pszczółki wlatywały do ulików. I tyle, spokój. U mnie wielkiego oblotu nie było. Przynajmniej dotąd, a ma przyjść ochłodzenie, także tydzień raczej w plecy. U siebie jeszcze nie ocieplałem, nie ocieplam, czekam jeszcze na otwartych dennicach. Są one się co prawda troszkę rozeszły po ramkach, ale jest kilka rodzin, które siedzą jeszcze przy przedniej ściance. Dopiero wyrównały się z ramkami i nic się nie dzieje. No, maluszki wyłazić. Czyli jeśli te mogą wyjść, to podejrzewam, że gdyby była potrzeba, to i reszta też ruszyłaby. Słoneczko jest ładne, ale jak nie wychodzą, widocznie nie potrzebują. Dobra, zobaczymy gdzieś, jak to wygląda. U mnie na razie, słuchajcie, e, no zimowla sto procent. Nic się specjalnie nie dzieje. Jedna rodzinka taka aktywna cały czas była. I, i tam też będę musiał kontrolować. Ale tak to jest fajnie. Spojrzymy na przykład do takiej. To jest taka rodzinka fajniejsza, nie jest najmniejsza. Ale zobaczcie, jak rozeszły się. Nie są jakieś agresywne, czyli pewnie głodu tutaj nie ma. Ale rozeszły się na wszystkie uliczki. No i są na trzy czwarte długości tych uliczek. Może nawet więcej. Po prostu ciepło.
Na razie siedzą tak jak siedziały pod tymi workami. Dennice otwarte, jeszcze chcę te dwa tygodnie je utrzymać, bo boję się, że mm, marzec nie będzie wcale taki rewelacyjny. Ta pogoda może nie być za fajna. Także niech nie startują jeszcze, bo te lotne dni mogą nie, nie trafić się. A tutaj jest uliczka, tu uliczka, ul. Słuchajcie, rodzina obok. Obok stoją. No, ciężko powiedzieć na, tylu, na ilu tutaj ramkach. Przy zatworze jest dużo, czyli tutaj musiały obsiadać druga, trzecia, czwarta, piąta powiedzmy. Tutaj chodzą, ale to, to sobie chodzą. Też rozeszły się, ale one nie wychodzą do góry jeszcze. No wiadomo, ciepełko je ruszyło, ale tutaj nic się nie dzieje. Nie trzeba żadnej interwencji, one nawet nie miały żadnego worka, nic, bo bardzo głęboko siedziały sobie spokojnie. Tutaj jeszcze spróbuję pokazać Wam. One dostały już taką ramkę na górę. Jak widać, pracują tutaj na niej ostro, bo tutaj zaraz odsuniemy. Ech, tu jest duża rodzina. Jest duża rodzina i one już od kilku dni jest, jest aktywna. Zobaczcie, jak one się rozeszły. I widziałem, że one się już nie, nie zbijają w kłąb. Na tej ostatniej jeszcze jest troszkę pokarmu. Znaczy troszkę. Pokarm jeszcze jest, spokojnie. Ale mam jeszcze ramki z miodem. To spokojnie niech, niech to wykorzystają. Nie chcę wrzucać im żadnego dodatkowego podkarmiania, żadnego ciasta jeszcze. Jeszcze chcę, żeby się wstrzymały. Ach, z tą aktywnością, z czerwieniem. No wiadomo, jak, jak, jak zastartuję, to zastartuję, ale nie będę ich zachęcać. No i tutaj jeszcze taka mała rodzinka. W sumie to jest odkład tylko, tylko w dużym uliku. Są, był zrobiony wcześniej niż zrobiłem te skrzynki sześcioramkowe, dlatego jest, jest tutaj. No wyłażą za zatwór. Wędrują po całym ulu. No, podrywają się. Tutaj od połowy jest jeszcze pokarm.
Na tej ramce ostatniej też, także tutaj spokojnie. Dobra, przykrywam, niech odpoczywają. No jeszcze odkład. Też je trzeba sprawdzać. E, ten jest tak pomostkowany, tutaj tak nic nie widać. Ale tak, jak widać, siedzą. Słuchajcie, a, niech złapie. Tutaj przy ściance druga, trzecia, czwarta, piąta uliczka. Teraz ciężko powiedzieć, bo jest, są od brzega do brzega, ale podejrzewam, że się rozeszły tylko. Ale nie ma tragedii. Zaglądałem yy, do wylotków, czy nie mają sypu, czy nie zasypały sobie tych wylotków, bo one są na samym dole. To tutaj, słuchajcie, nic się nie dzieje. Naprawdę minimalny osyp jest. Udało się po kilka sztuk tylko wyciągnąć drucikiem. I tyle. Niektórych tam po, po dwie, trzy. Także na razie jest fajnie. I na tę chwilę tak to wygląda. Jeśli ta wiosna nas nie oszuka, przyjdzie w końcu, tak? Ale, ale jeśli ona wystartuje z marcem chociaż, to będzie fajnie. Bo myślę, że tutaj już wszystko przezimuje. Nie powinno być tragedii. No ale wiadomo, pogoda będzie jaka będzie. Tutaj nie da się trafić. Tak jak mówiłem, no u siebie jeszcze nie ocieplam, jeszcze chcę ten tydzień, półtora poczekać, żeby, żeby jeszcze później trochę wystartowały. Chciałbym tak trafić właśnie na początek marca, już z rozwojem konkretnym, chociaż pewnie i tak one, przynajmniej większość, sama sobie poradzi i sama sobie zadecyduje. Tutaj patrzę, uruchomił się też ulik e, większy. Też wychodzą pojedyncze sztuki. Pod spodem z gryźlin nasypane jest konkretnie, czyli wzięły się za jedzenie. Możliwe, że bo to też taka większa rodzina, że tutaj czerw już się pojawił. No ale jest jeszcze jedzenia. Jeśli ta temperatura nie będzie skakała tak ostro, to, to spokojnie mają jeszcze na ramkach co jeść. A wolę, żeby to wyjadły, bo tutaj na tych moich dadantach e, bywało tak, że jak, jak zostawiłem więcej ramek, to potem e, ten stary pokarm jeszcze w maju się przewracał gdzieś na tych ostatnich ramkach. Mimo że już był czerw, to to, to tak psuło.
No dobra, patrzę tak po, po wylotkach, ale już jest spokój. Tutaj cień już jest, czyli godzinka, półtorej polatały i tyle. Które chciały, to wyjrzały. Ale słuchajcie, w tym sezonie patrzę, że nie mam w ogóle żadnych śladów na daszkach, jak się załatwiały. No bo tutaj to w tym rzędzie pierwszym, prawda, te duże ule, dobra, mogły polecieć do przodu, ale nad odkładami musiały przelatywać te dwa metry dalej. Nie ma żadnego śladu zabrudzenia. Także na razie spoko. Nie wiem, co to spowodowało, no bo zawsze przecież jakie tam te ślady są. Ale może to, że wylatywały sobie w międzyczasie, czyli nie jest to jakaś nosema czy coś innego. Zresztą jak badałem pod mikroskopem w tamtym roku, to u mnie tutaj nie było spor w takich ilościach, żeby to było jakieś niepokojące, także mam nadzieję, że teraz też to nic się nie dzieje. Czyli jest spoko. Które się miały załatwić, to widocznie powolutku sobie tam odlatują dalej i załatwiają swoje sprawy. No na pewno to podawanie też ziół i probiotyków jeszcze na jesieni też pewnie pomogło. Dobra, słuchajcie. U mnie wygląda to jak, jak widzieliście. Na razie spokojnie czekam. Bez nerwowych ruchów. Ma przyjść ochłodzenie, także następny tydzień chłodny. Niech sobie siedzą. Dobra, trzymajcie się. Na razie.